Cześć, dzisiaj przygotowujemy samochód już do malowania. Tutaj zaszpachlowane wszystkie połączenia reparaturek. Podstawę akumulatora też wyczyściliśmy i pomalowaliśmy na czarno. Wszystko matowaliśmy papierem sto pięćdziesiąt na maszynce oscylacyjnej. Naklejka ściągnięta na gorąco, żeby było można ją później przykleić z powrotem. Wszystkie ranty i rowki matowaliśmy wełną ścierną. No, zabezpieczenie samochodu przed malowaniem. Tak, przygotowaliśmy już busa do malowania. No to zaczynamy malować.
Nie będę już pokazywał, jak malowałem te klapy i drzwi. No to kilka ujęć już po malowaniu. Wszystkie widoczne ranty na drzwiach od środka też są pomalowane. Tak samo maska.
Zrobię osobny odcinek, ile to wszystko kosztowało. Uznaliśmy, że w środku nie będzie pasować biała ściana. Pomalujemy ją też na ten sam kolor, tylko farbą akrylową. Najpierw ją zmyłem rozpuszczalnikiem, potem zmatowiłem. Przed malowaniem była jeszcze odtłuszczona. No tak wygląda już samochód z wymalowaną ścianą.
W następnym odcinku składamy już busa w całość. Robimy to.